Joanna Holica, Marta Mokros i Sylwia Piekarczyk to te uczennice drugiej klasy Liceum Ogólnokształcącego imienia Kazimierza Jagiellończyka w Sieradzu jeszcze w tym roku znajdą się w kosmosie. Jak? Ich imiona i nazwiska oraz nazwa szkoły zostaną wygrawerowane na polskim satelicie naukowym Heweliusz. To nagroda w ogólnopolskim konkursie na nazwę dla satelitarnej misji Heweliusz. Rewolucja umysłu. Takie hasło będzie na satelicie Heweliusz. Właśnie pomysłem na hasło i plakat dziewczęta wygrały prestiżowy konkurs ogłoszony pod patronatem Centrum Badań Kosmicznych Polskiej Akademii Nauk przez organizacje zajmujące się projektowaniem i wystrzeleniem pierwszego polskiego satelity Heweliusz.
A inspiracja wzięła się głównie z książek dotyczących historii sztuki. Akurat to nasze hasło dotyczy węższego nurtu pierwszej połowy XX wieku, zwanej nadrealizmem, tudzież surrealizmem, i to właśnie był taki nasz główny bodziec. Kierowaliśmy się bardziej wyobraźnią niż tym chodzeniem po ziemi. W końcu ten konkurs dotyczy kosmosu, a nie ziemi.
Nasze imiona i nazwiska oraz nazwa naszej szkoły zostaną wygrawerowane na satelitach, które zostaną wysłane w kosmos.
Wiedzą też, jak ważne to osiągnięcie i dla nich, i dla szkoły.
To jest jednak wielkie osiągnięcie, ponieważ w przyszłości będziemy mogły opowiadać o tym swoim rodzinom, dzieciom, bo to jest osiągnięcie naprawdę na miarę światową. Powiedzieć komuś, jestem w kosmosie, jestem wygrawerowana na satelicie, tak odległe, to jest jednak piękne.
Piękne i jakżeż ważne nie tylko dla samej szkoły, która w rankingu liceów w Polsce zajęła ostatnio 121 miejsce.
Myślę, że jeśli teraz widzi nas czy słyszy nas Ary Sternfeld, to jest dumny z tego, że w mieście, w którym się urodził, w którym się wychowywał, w którym się rodziły jego pomysły na obliczanie tych wszystkich trajektorii lotów kosmicznych, a w tej chwili dziewczęta z naszego Jagiellończyka gdzieś też sięgają w kosmos.
Czy staną się tak sławne jak wielki Ary Sternfeld, twórca podstaw kosmonautyki? Nie wiadomo, ale na pewno mają większe szanse zaistnieć w świecie niż ten słynny naukowiec urodzony na początku XX wieku w maleńkim wówczas Sieradzu.